Myślę, że liczyliśmy na więcej, patrząc jak dobrze zagraliśmy dzisiaj z Turcją, ale też ten mecz zabrał nam wiele energii i to było widać. Też trener chciał dać innym szansę na początku, ci co mniej grali, żeby pokazali, w jakiej są formie, czy rozumieją grę, jaką chcemy grać. Myślę, że każdy z tego wyciągnie swoją lekcję i myślę, że mamy dobre narzędzia, by iść dalej do przodu. Mamy medal, zakładaliśmy, że o niego powalczymy i go mamy. Liczyliśmy oczywiście na złoto. Walczyliśmy, mi się zdaje, z Turcją jak równo z równym. Zadecydował jeden szczegół, ta jedna bramka z różnego, ale myślę, że w przebiegu całego meczu byliśmy lepsi. Z Marokiem przespaliśmy piętnaście minut, później zaczęliśmy grać piłkę i ten... I zaczęło to wyglądać e, <clears throat> naprawdę jak grają dwie topowe drużyny. I to wyglądało naprawdę bardzo dobrze, jakby wymazać te pierwsze piętnaście minut. Ale to jest y, sport, jak się prześpi jakimś sześć meczy, to potem trzeba gonić. Z Anglią myślę, że zagrało wszystko tak jak powinno, wygraliśmy pewnie dwa zero. Mogliśmy więcej, ale cieszy fakt, że są te trzy punkty na start turnieju. No i Japonia, jak to Japonia, no był remis na koniec turnieju, też dało znać o sobie zmęczenie. Też trochę testowaliśmy za, zawodników, ustawienia, kto jak z kim gra i myślę, że to wygląda optymistycznie. Oby jak najwięcej takich turniejów, jakby najwięcej takich meczy, bo nimi się nauczymy być najlepszą drużyną na świecie.
Z tym trenerem Dimą możemy dużo zyskać, tylko musimy po prostu się przestawić na nowy system grania i musimy uwierzyć w trenera. Z Dimą Kameko, jakby naszym trenerem nowym, myślę, że możemy o wiele więcej osiągnąć, bo on jakby jak najbardziej nas y, chce po prostu cisnąć, żebyśmy jak najlepiej grali, a jak najbardziej, no z jednej strony podoba nam się ta gra, z drugiej jest ciężko się przestawić po takim długim czasie grania z Dragoszem, ale myślę, że za jakiś czas to zaowocuje. Musimy po prostu dociągnąć to, co trzeba.
Super turniej i dużo lepszy niż w zeszłym roku, więc fajnie, że idziemy do przodu. Super mocna obsada, mecze kobiet, no i przede wszystkim bardzo dużo dobrych meczów chłopaków. Bardzo ciekawe, ciekawa też gra, no na pewno słabszy mecz, jeżeli chodzi już z polskiej perspektywy, słabszy mecz z Marokiem, ale za to lepszy mecz, no niestety też przegrany z Turcją, z mistrzem świata, to taki dobry prognostyk. Myślę, że dużo dobrego, fajnie, że byli kibice, był doping, była fajna atmosfera też między drużynami, ale i na stadionie i no widać, że rozwijamy się, idziemy w ciekawą stronę, dyscyplina się dalej rozwija, też tak liczbowo, jeżeli chodzi o młodych zawodników, młodzi wchodzą do kadry, dziewczyny też tutaj długo czekały, szykowały się na te mecze, też dużo radości, więc na pewno pozytywny turniej. Trener naszej kadry Dima zawsze chce grać z najlepszymi, jeżeli ktoś przyjeżdża nawet dodatkowo trochę słabszy, jest niezadowolony. Mi się to podoba, nam się to podoba w federacji, staramy się dostosować do tego. Myślę, że zdecydowanie, zdecydowanie tak i te mecze nam Dadzą na pewno więcej takiego doświadczenia, pewności siebie. Chociażby ten mecz z Turcją pokazał, że nie musimy wychodzić przestraszeni na mecze z najlepszymi, możemy po prostu wyjść pewni siebie. Myślę, że po tym meczu kolejny, czyli Liga Narodów w Turcji, na ich terenie już wyjdziemy zupełnie inaczej nastawieni i myślę, że tylko tak można się rozwijać, tylko grając z lepszymi od siebie, z najlepszymi. My się tych porażek nie boimy, myślę, że to jest jak najlepszy kierunek. Za rok czekają nas Mistrzostwa Świata w, na Kostaryce, ponieważ jest to inna strefa klimatyczna, więc będą w sierpniu, nie tak jak zwykle pod koniec roku, więc trochę nam się kalendarz pozmienia. No rozmawiamy teraz, myślę, że ten Amp Futbol Cup zrobimy pewnie w maju, może nawet w kwietniu, bo musi to być taki mocny punkt przygotowań sportowych do Mistrzostw Świata.